Hejka! I dzisiaj ja dla Was nagrywam taki haul zakupowy. Kurde, ciemno jest, wiem, ale nic na to nie poradzę. Z Hebe i z tego sklepu Euro. I najpierw Wam pokażę, co ja kupiłam w, w tym Hebe. Taką pomadkę do ust. Regenerum do paznokci. Taki do um, usuwania tych pryszczy. Tu mam jeszcze um, taką spinkę do włosów. Um. I tutaj mam też taki regenerum do ust, dłoni, do łokci i do kolana. Jak sobie zbijecie, czy tam co zrobicie ym, z tymi kolanami albo z łokciem. To też jest taka szczotka pielęgnacyjna do mm, twarzy. To nałożycie jakiś krem. I tu jest akurat ten... Ym... Czekajcie, żeby wam... A to jest pod oczy. Tu. I kupiłam akurat w euro takie słuchawki do mojego Samsunga. No. I w Hebe wydałam prawie dziewięćdziesiąt złotych, a za te słuchawki zapłaciłam pięćdziesiąt złotych, więc dobrze jest. No. I to było na tyle, więc pa.